Jaki gracz serdeczny.
No to mi się podobało.
W końcu wygladz porządnie uśmiechy.
Jakie kurwa zakole ty widzisz coś takiego? Jakie, gdzie ty widzisz kurwa zakole? Widzisz tu gdzieś zakole, kurwa? Pokaż mi. O! O! O nie! O!
Jaki gracz serdeczny.
O kurwa, nie.
I żyli długo i szczęśliwie. Nic im się nie stało, to oczywiście aktorzy. To był film, to było wszystko przedstawienie, to było zaplanowane przed streamem. Holak jest cały zdrowy, zaraz do mnie podejdzie.
Buzi, buzi dostają.
Proszę bardzo.
Obierasz i kroisz? Aha, tak po prostu. Czy znowu cycków nie ma? Nie, one nie istnieją. Nie, ich nie ma. Nie ma. To jest tylko złudzenie. To jest tylko złudzenie. Tak naprawdę ich nie ma. One nie istnieją. To jest hologram. One są hologramowe. Mówię wam. Tak było, nie zmyślam. Wiecie, kurwa, pali się tu coś? No niby to.
Asterix!
Nie, nie, nie. Siedzieć.
Zostaw Obelixa.
Aha!
No i dobrze.
Co ty powiedziałeś?
Pomóżcie mi wstać szybko, muszę obronić mojego.
Chodź tu, Asterix, dziękuję ci za pomoc. Była niedoceniona.
Odda czy nie odda? A w ogóle kurwa, patrz, ja muszę portki założyć, bo się wykąpałem, a ja chłopie z gołą dupą latam, ze dwóch.
No kurwa!
Po małej przerwie. Tutaj na Twitchu. Już się... Co ty piszesz? Dobra. Już nie trzęsę się przynajmniej aż tak jak z 20 minut temu, ale i tak jest, widzowie. Jest wysoko. Zrobiłem nawet herbatę, żeby wypić, ale jest gorąca. Trzeba wymieszać. A.
No chodź na chwilę, mam do ciebie sprawę.
Nie, nie w usta!
Nie, dobra, pojebany jesteś jakiś. Słuchaj, słuchasz mnie uważnie?
Usta?
No co? A gdzie miałem pocałować?
Policzek.
Fu, ładny chłopak.
Kurwa, z dupy mam sobie włosy wyrwić? Wyrwać? Wyrwić, kurwa.
Dwa włosy z dupy wyrwałem.
Ty, mam déjà vu jakieś pojebane.
Ty, chuj mogłem wziąć.
Co?
Chuj w to.
Dobra. Jest z nami również oczywiście drugi po mnie gruby Wielki Japczor!
Japczor 2, 1, 1, 5. Weź go obejmij teraz.
Kurwa, nie wiem, czy w kamerze złapię.
Taki stary, taki głupi. A co ty myślisz, że jest kurwa z wiekiem się <laughs> mądrzeje? <laughs> To masz przykład, że <laughs> nie chuja. No ale dobra, bo mnie rozbawiacie. A ja nie mam tego.
Jaki gracz serdeczny.
Nie będzie tu dzisiaj śmiesznie ani wesoło.
Zajebany, ej, cały czas zajebany, ej. Co słychać na ulicy? Trochę loki, trochę many. Le tu viens de Paris, mon poteau, qu'est-ce qui t'arrive? Tu fais des faces bizarres, tu veux que je t'arrange sur le bail. Jaki chleb, taki hajs, znów to bym ogień dał. Kiedyś pod blokiem stała, dziś mnie słucha cały kraj. Dobry staw, dawaj hajs, chodzę tak, Tiger.
To niezła tibia. Ale ze mnie dziwka!